Ręce do góry. Ręce do góry podnosisz.
A może się dogadamy jakoś.
Ręce do góry podnosisz. Ręce do góry podnosisz.
Może się dogadamy.
Ręce do góry podnosisz, nie zbliżaj się do drzwi. Ręce, ręce.
Możemy pogadać.
Ręce do góry podnosisz. Tobie mam pomóc, kolego drugi? To ci pomogę zaraz. Ręce do góry. Ręce do góry podnosisz.
7 8
Ręce, odsuń się od drzwi.
potrzebne.
Jamestown, dwóch chłopa, nie poddają się.
Dobra, podnieś, podnieś ręce spokojnie.
Ręce do góry, ręce do góry podnieś.
No kurwa, to nie tejzuj mnie co chwilę, no to
No to podnieś ręce do góry, jak wstaniesz.
No to wstanie i podniesie.
Stoisz, nie ruszasz się, odjeżdżasz stąd.
Dobrze, siadaj.
No i co? No i co?
Na 8 rozpoczynam 80 za zielonym trackerem, jest to różowy ala Bentley.
Poddasz się w końcu, czy nie? Poddasz się w końcu, czy nie? Powiedziałem coś.